Ale też nie wchodzi w życie, nie wchodzi, pakt migracyjny nie wchodzi w życie.
Ma być jednak, że ma być restrykcyjny. Jak to nie? Od przyszłego roku.
Ale to też dlatego, ale nie ma, znaczy to też dlatego, że Polska ma taką pozycję, która jest w stanie niekorzystne według nas rozwiązania zablokować. Jest skuteczne dlatego, że podejmuje dobre decyzje, jeśli chodzi o budowanie pozycji Polski w Europie i w świecie.
Siema, ja dziś rano poszłam do kawiarni, a Grzegorz Schetyna do Radia ZET. Co do wywiadu? Cóż, wystarczy powiedzieć, że robi wrażenie, niestety negatywne. Zresztą, kiedy ostatnio jakiś polityk obozu rządzącego zrobił dobre wrażenie? Jesteście na kanale A to Ciekawe. Zostańcie, bo dziś się trochę pośmiejemy. Subskrypcja jest? Łapka w górę zostawiona? Dawno nie słyszeliśmy nic o Grzegorzu Schetynie. Media zamilkły po jego rezygnacji z funkcji przewodniczącego Platformy Obywatelskiej. Dziś rano wyszedł z nory i dotarł do Radia ZET. Schetyna od samego początku wywiadu wychwalał działania rządu Tuska, a jego samego nazwał skutecznym i dobrym premierem.
A czy Donald Tusk jest skutecznym premierem, pana zdaniem?
Jest skuteczne dlatego, że podejmuje dobre decyzje, jeśli chodzi o budowanie pozycji Polski w Europie i w świecie. Polska wróciła do pierwszej linii tworzenia polityki, wypowiadania się w najważniejszych sprawach i wpływu na decyzje takie globalne, kluczowe. To się dzieje.
Ale co takie zmieniliśmy w takim razie?
Ale no to cała polityka europejska, to co dzieje się w Brukseli, chociażby ten projekt budżetu na lata 28-34.
No ale jakoś Mercosuru nie jest.
Śmiem wątpić, czy dobrym premierem można nazwać polityka z niespełna poparciem społecznym. Jedyną rzeczą, w której Donald Tusk jest skuteczny, jest zatapianie poparcia, jakie zdobyła cała koalicja w 2023. Nie zrealizował żadnej z obiecanych ustaw, nie potrafi nawet skutecznie zabezpieczyć granicy. Jeśli to ma być ta skuteczność, o której opowiada, to trudno się dziwić, że coraz mniej ludzi się na to nabiera. Pochwały dla skuteczności rządu brzmią jak żart, zwłaszcza że na realizację 100 konkretów na pierwsze 100 dni rządów czekamy już ponad rok. Rządzący obiecywali, że będą zgrani i gotowi do pracy od pierwszego dnia. Gdzie jest obiecany dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców? Gdzie tani kredyt 0% na mieszkanie? Gdzie kwota wolna od podatku do 60 tysięcy złotych?
Wie pan doskonale, że takie radykalne zmiany, daleko idące, to wprowadza się w ciągu 100 dni, a to nie nastąpiło. Czyli rozumiem, że skoro pan mówi, że pieniędzy nie ma i nie będzie, cytując klasyka, czyli możemy zapomnieć absolutnie o podwyższeniu kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych.
To
To było jedna ze sztandarowych obietnic Koalicji Obywatelskiej.
i ona będzie i będzie wracać ten temat tej kwoty wolnej od podatku. I uważam, że to, bo to jest nasze zobowiązanie. On wracał nawet teraz w kampanii prezydenckiej.
Ale czy do końca kadencji zostanie zrealizowana ta obietnica?
Musi, tak, musi się zdarzyć, tak, to musi się zdarzyć. I w ostatnim roku budżetowym, czyli
No ale czy tam...
Ale to są
W budżecie 28 roku my musimy zapisać kwotę wolną od podatku. Tak jest.
Ale
Może nie pamiętacie, ale to była jedna z głównych obietnic wyborczych Koalicji Obywatelskiej, zapowiadana jeszcze przed wyborami w 2023 roku. Po zwycięstwie narracja szybko się zmieniła. Najpierw mówiono, że zmiana wejdzie w życie od stycznia 2024 roku, potem przesunięto ją na być może 2025 rok. A dziś oficjalnie mówi się o roku 2027, czyli już po kolejnych wyborach parlamentarnych. Mówiąc wprost, obietnica z kampanii 2023 stała się obietnicą na kampanię w 2027 roku. Rozumiecie? Wybraliście nas i nasze postulaty w 2023, ale ich nie wprowadzimy, więc musicie zagłosować na nas jeszcze raz. To może wprowadzimy je w 2028. Słynne słowa Radosława Sikorskiego z kolacji w restauracji Sowa i Przyjaciele, dwa razy obiecać to jak raz dotrzymać, wydają się tu niezwykle adekwatne. To jawne robienie z wyborców idiotów. Tyle, że ludzie nie są już tak naiwni. Domyślają się, że jeśli coś zostało przesunięte z 2024 na 2028 rok, to równie dobrze może zostać przesunięte na 2032 rok. Bo wiecie, cóż szkodzi obiecać.
Ja w ogóle nie uważam, że jeżeli przyjdzie kandydat którykolwiek do pana Mentzena i będzie chciał z góry wszystko podpisywać, to jest dobrze i to jest pożądana sytuacja.
Przez wyborców, tak?
Ależ oczywiście. Rafał Trzaskowski prezentuje swój program. Rafał Trzaskowski będzie zabiegał o wyborców Konfederacji. Dlaczego? Ja znam tych ludzi, nie tylko posłów, ale znam wielu wyborców z Konfederacji, którzy mówią tak. Absolutnie nie Nawrocki. Przecież o panu Nawrockim Mentzen wypowiedział się jasno. Ukłony w kierunku przedsiębiorców, wskazanie na to, że Polski Ład zrujnował polską przedsiębiorczość, próba odbudowania tego porządku. To są wartości istotne. Co więcej, jednak zweryfikowaliśmy podejście co do migracji. Zadbaliśmy o zabezpieczenie ściany wschodniej. Jest sporo rzeczy, które się w tej liście, czy na tej liście Nawrockiego, pana Mentzena, może
No, co z tej listy jest do podpisania? Bardzo proszę, podsuwam panu.
nie dla wyższych podatków i nowych obciążeń. Zdecydowanie tak.
I co, nie wprowadzicie nigdy żadnych już podatków nowych? Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać.
Słucham?
To taki żarcik.
A, dobrze.
Zadaje pani redaktor pytanie w programie publicystycznym.
No.
Nie potrafię pani dzisiaj
Panie pośle, no będzie pan cytowany za chwilę wszędzie, więc...
deklaratywnie odpowiedzieć.
Niespełniona obietnica będzie się jednak za nimi ciągnąć i obserwując nastroje społeczne oraz sondaże, można przypuszczać, że koalicja z dużym prawdopodobieństwem straci władzę. Władza ma działać, a nie tylko mówić i obiecywać. Można by długo rozliczać ten rząd, ale jak jest, każdy widzi. Podobnie wygląda sytuacja w polityce międzynarodowej. Podczas półrocznej prezydencji w Unii Europejskiej Polska realnie niczego nie ugrała, mimo ogromnych możliwości i zapewnień Donalda Tuska z jego expose o byciu graczem nie do ogrania.
W jaki sposób dbać o dobre relacje z sąsiadami i równocześnie nie dać się ogrywać.
Jak zwykle jego zapewnienia nie miały nic wspólnego z prawdą. Nic nie ugraliśmy, ani nie zapewniono nam bezpieczeństwa. Wystarczy spojrzeć na granicę polsko-niemiecką. Niemcy, nasi sojusznicy z UE, robią z niej punkt przerzutowy dla odrzuconych przez siebie migrantów, łamiąc przy tym prawo europejskie.
Migracyjne nie wchodzi w życie.
Jak to nie? Od przyszłego roku.
To też dlatego, ale nie ma, znaczy to też dlatego, że Polska ma taką pozycję, która jest w stanie niekorzystne według nas rozwiązania zablokować. I tak się dzieje. To też jest kwestia politycznej skuteczności, o której mówimy.
W wywiadzie Schetyna opowiadał o silnej pozycji Polski, rzekomo zdolnej do blokowania niekorzystnych dla siebie rozwiązań. Rzeczywistość brutalnie weryfikuje tę propagandę sukcesu. Tyle, że pakt migracyjny został przyjęty, mimo że Polska głosowała przeciw. Oznacza to po prostu, że zostaliśmy przegłosowani. Politycy KO, od Schetyny przez Trzaskowskiego, aż po Tuska, od miesięcy próbują przekonywać opinię publiczną, że pakt migracyjny UE nas nie dotyczy. Trzaskowski podczas kampanii prezydenckiej powtarzał, że Polska sama zdecyduje, czy przyjmie migrantów, czy nie.
I spójrzcie Państwo na fakty, zwłaszcza zwracam się do młodych ludzi. Fakty w internecie. Granica jest szczelna. Prawo azylowe zostało zawieszone, a pakt migracyjny nigdy nie wejdzie w życie, bo to ja wpisałem w unijne dokumenty, że jeżeli pomożemy Ukraińcom, to nikogo nie będziemy więcej przyjmowali.
Dziękuję bardzo.
Problem w tym, że głosy z samej Unii Europejskiej mówią coś zupełnie innego. Wypowiedzi przedstawicieli Komisji Europejskiej są jasne. Pakt migracyjny obejmuje wszystkie państwa członkowskie, a jego mechanizmy obowiązują wszystkich, niezależnie od tego, czy komuś się to podoba, czy nie. W razie odmowy relokacji kraj musi płacić. A mimo to Grzegorz Schetyna jeszcze zapewniał, że Polska nie zostanie objęta przymusową relokacją i że rząd skutecznie negocjował w Brukseli. To nie jest dowód siły, to jest dowód bezsilności. Prawdziwym testem skuteczności nie są gesty w Europarlamencie, ale realna ochrona i kontrola granic. Ten test rząd oblewa każdego dnia. Jaką wygraną w Brukseli można nazwać sytuację, w której Niemcy, nasz rzekomy sojusznik bez skrupułów, łamią unijne prawo i podrzucają Polsce migrantów? Gdzie jest ta słynna asertywność Tuska, kiedy niemieckie radiowozy bezkarnie przekraczają naszą granicę, traktując Polskę jak strefę buforową? Koalicja Obywatelska próbowała być twardym graczem w Brukseli, a skończyła jako bierny obserwator. Głosowali przeciw? Tak. Zablokowali coś? Nie. Czy nasze granice są szczelne? Nie. Czy Polacy coś z tego mają? Tak. Coraz więcej migrantów na zachodzie kraju. Pakt migracyjny może nie wszedł jeszcze w pełni w życie, ale kryzys na granicy mamy już teraz. Nasi niemieccy sąsiedzi wciąż łamią prawo, przerzucając migrantów do Polski, a rząd Tuska zamiast twardo negocjować, woli opowiadać o wyimaginowanej sile. Nasza pozycja jest tak potężna, że nikt się z nami nie liczy, skoro powraca temat stary jak Zielony Ład.
Mercosur to jest oczywiście projekt, z którym tak samo jak Zielony Ład. To są rzeczy, które ciągle są przez nas, nie przez nas. One nie mają swojego dalszego ciągu, więc ważne jest, żeby je w skuteczny sposób zablokować.
Ale jak to? No przecież Umowa z Mercosurem jest wynegocjowana, cały czas nie znamy jej treści, bo nie jest przetłumaczona, strasznie długo to trwa, ale nie, mieliśmy znaleźć mniejszość blokującą, nie ma takowej jeszcze.
Ale nie wchodzi w życie, to jest najważniejsze dla nas, dlatego musimy szukać mniejszości blokującej w każdym wariancie.
Póki co.
To jest tak, że pani redaktor,
A Zielony Ład? Przecież są zapowiedzi generalnie, że ma być jednak, że ma być restrykcyjny.
ale też nie wchodzi w życie, nie wchodzi, pakt migracyjny nie wchodzi w życie.
Jak to nie? Od przyszłego roku.
To też dlatego, ale nie ma, znaczy to też dlatego, że Polska ma taką pozycję, która jest w stanie niekorzystne według nas rozwiązania zablokować. I tak się dzieje. To też jest kwestia politycznej skuteczności, o której mówimy.
Możemy negocjować i blokować niekorzystne zapisy? Zablokować całą inicjatywę? Ciekawe jak, skoro nawet nie mamy większości. I to są te wielkie sukcesy i możliwości, którymi się tak chwali Schetyna i cała Koalicja Obywatelska? To wygląda jak kompletna utrata kontroli, a nie silna pozycja. Jedyne, na co mieli wpływ, to zmiana terminu jego wejścia, a ustawy, które bezpośrednio uderzają w polskie interesy, są przegłosowywane. Patrząc na ten wywiad, nie dziwię się, że Schetyna nie przewodzi już Platformie Obywatelskiej. Jemu jednak ciągle było mało i następnego dnia poszedł do RMF po więcej. Pytany o termin hucznie zapowiadanej rekonstrukcji przyznał, że może w ogóle do niej nie dojść. Uzasadnienie? Bo PiS też miał duży rząd.
Znaczy, jeżeli ta rekonstrukcja, bo wszystkie znaki na niebie i na ziemi pokazują, że trudno sobie wyobrazić, żeby ona była tak masywna, jak ją zapowiadał wcześniej.
Czyli nie będzie małego rządu, jednak dalej będziecie dużym, takim zdeterminowanym, tu 7 wiceministrów, tam 10.
Proszę. Powiedzieliśmy o wyborach prezydenckich i tym, jak się skończyły. Chcę też powiedzieć, że ta konstrukcja tego wielkiego rządu i wielkiej liczby wiceministrów, ministrów i wiceministrów wynika z tego, co otrzymaliśmy od PiSu. Więc cała konstrukcja przebudowy takiego centrum dowodzenia, centrum rządowego wymagała, czy będzie wymagać.
Panie marszałku, ale chce pan powiedzieć, że to, że jest tylu wiceministrów w rządzie Koalicji Obywatelskiej, PSL-u, Nowej Lewicy i Polski 2050, to jest wina PiSu?
Nie, ale PiS zostawił, PiS rozbuchał ten rząd. My mówiliśmy o tym, że trzeba zmienić ustawę o działach, trzeba skomasować ministerstwa, trzeba w inny sposób napisać centrum rządowe. To nie będzie łatwe ze względu na to, że jest prezydent, który nie zawsze w moim przekonaniu będzie.
To nie będzie łatwo, ponieważ tworzycie koalicję i koalicjanci chcą mieć dla siebie miejsce. I wy też chcecie, to nie jest tak, że tylko oni chcą.
Oczywiście i tak, ale będzie komasacja ministerstw, będą większe ministerstwa. To zapowiedział premier i to będzie zrobić. I to zrobi.
To jest po prostu podsumowanie Koalicji Obywatelskiej w pigułce. PiS może nie być już u władzy od prawie 2 lat, ale i tak wszystko jest jego winą, nawet to, jak nieefektywnie zarządzana jest obecna koalicja. Nawet przegrana Trzaskowskiego to nie wina KO i bardzo słabej kampanii, to ci źli pisowcy i Goldberg, przepraszam, Kaczyński sfałszowali wybory. Co to za logika? Rekonstrukcja to ściema i nic się nie zmienia poza jednym, wycinają niewygodnych ludzi. Kołodziejczak? Do odstrzału. Czy ktoś jeszcze w ogóle pamięta, kim był? Dołączył do Koalicji Obywatelskiej, która jak wszystkich poprzednich partnerów wchłonęła. Partnerów wchłonęła. Lewica, Polska 2050, te partie już istnieją tylko na papierze i potrzebują Koalicji Obywatelskiej jak kroplówki.
Cała ta rekonstrukcja to pic na wodę i mydlenie oczu wyborcom, że niby coś się dzieje. Realnie Tusk pozbywa się tylko kilku niewygodnych pachołków. Przed przejęciem władzy zapowiadali najmniejszy rząd w Europie, wyszedł jeden z największych w historii Polski. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Dawno nie było żadnych wieści o Grzegorzu Schetynie. Napiszcie w komentarzu, co byście mu przekazali. Nie krępujcie się. Jak już tam będziecie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, by być na bieżąco. Byliście na kanale A to Ciekawe. Żegnam się z wami, ale nie martwcie się. Do zobaczenia wkrótce.